Witam, jestem Dominik. Y, Mogę stworzyć różne wynalazki w bardzo krótkim czasie, które mogą mi pomóc to wygrać. Lubię jeść. Lubię gry o... Cześć, jestem Boryny, znaczy Bożena. <laughs> No cóż, no, no fajnie jest być w tym programie. Jestem Rysiek i jestem profesjonalnym Ryśkiem. Y, lubię odpoczywać i pracuję jako mechanik. Y, oczywiście Niemiec płakał, jak sprzedawał. Naprawdę, moje umiejętności przekonywania ludzi to jest po prostu cud. Witam. <laughs> Jestem Bartek, jestem górnikiem i w dupie mam tych wszystkich, kurde. Ja, ja będę sam tutaj pracował i mnie nie obchodzą inni ludzie. Tyle mam do powiedzenia. Jestem Urszula, profesjonalna emerytka. Jak ktoś mnie wkurzy, to mu powiem, a dupa jaś!